A pani dostanie kulkę w łeb, jeśli nie wpisze mi czwórki. Lepiej się uważnie przyjrzyj, to jest prawdziwa spluwa. Dawaj kasę, to jest napad. Ty zjeżdżaj, bo odstrzelę ci nogę.
W tej chwili dawaj to.
Stało się! Oglądam legendarny odcinek serialu Szkoła. Przed Państwem Szkolny Gangster i Karina Kłosek. Szkolny gangster uzbrojony w prawdziwą broń. Czy powstrzyma Karinę Kłosek?
Pracę przygotujecie wspólnie, tak jak siedzicie.
Ja nie mam nikogo do pary.
Przygotujesz tę prezentację z Pawłem i Dominikiem.
Ale my nie chcemy z nim.
Pewnie zaraz powiecie, że jestem złośliwy, no ale kto spowodował problem w tym dobieraniu się w pary?
Tak jak siedzicie.
Dyrektor chyba nie jest ślepy i chyba powinien zauważyć, że jeden uczeń jest sam. No więc scenariusz jest napisany strasznie topornie. Ziomek ewidentnie jest outsiderem.
Chłopaki, nie bądźcie tacy.
Słuchaj, nie chcemy z tobą pracować.
Dominik.
Dyrektor powoduje problem, przez który nie będzie miał z kim być w parze. No jeśli koledzy go nie lubią, to pewnie nie ucieszą się z tego, że ma do nich dołączyć. Wielki mózg.
Ja się nie pytam, czego chcecie, a czego nie chcecie.
Pewnie zaraz będzie ich moralizował.
Myślę, że należy przeprosić kolegę, bo to było nieeleganckie.
No i właśnie, nie usprawiedliwiam chłopaków, bo upokarzanie kolegów z klasy jest po prostu złe, czy się kogoś lubi, czy nie. Ale to nauczyciel spowodował problem, no bo po prostu miał gdzieś, jak usadzona jest klasa. Jeżeli mówi, że tak jak siedzicie, no to chyba powinien zauważyć, że jedna osoba jest sama.
A jak to się jeszcze raz powtórzy, dostajecie uwagę.
Typowa polska szkoła. Nauczyciel nie wyjaśni nawet, że nie jest w porządku wypychać kogoś poza jakąś grupę towarzyską i że praca w grupach to po prostu szkolne zadanie, które należy wykonać, tylko od razu straszy. Jak jeszcze raz coś zrobicie, to dostaniecie uwagę, macie przeprosić. I co? Przeproszą. Bezmyślnie. Nie zrozumieją w ogóle, że robią źle. Ale tego właśnie uczy często polska szkoła. Więc zero zaskoczeń. Tu scenariusz jest napisany bardzo realistycznie.
To jak się ustawiamy z tym referatem?
Nijak. Nie będziemy się z tobą spotykać, lamusie, żegnaj.
Wykluczanie kogoś ze szkolnej społeczności jest złe, ale mam wrażenie, że ten ziomek nie dostrzegł dwóch możliwości, które ci koledzy mu dali. Po pierwsze, może nic nie zrobić i powiedzieć przy oddawaniu pracy, że przecież byliśmy we wspólnej grupie. Odwalą za niego robotę, a on sam dostanie ocenę. No chyba że to są totalni idioci i obniżyliby mu średnią, ale tego nie wiemy.
Ale nie bądźcie tacy.
Nie będziemy z tobą pracować.
Druga opcja jest taka, że jeżeli oni by się wyparli, że przecież nie tworzyliśmy tego razem, no to powiedziałby on sam dyrektorowi, że został wykluczony, no i wtedy oni mieliby problem, a nie on. Pewnie nawet nie musiałby nadrabiać tej pracy. Więc sytuacja win-win.
Chcę wam pomóc.
Boże, nie płacz, zjeżdżaj!
Chłopaki z klasy znają się od dawna, mnie mają w dupie.
Niestety chyba każdy, kto jako nowy dołączał do klasy, spotkał się z tym problemem.
To jest jakaś kompletna załamka.
Trudno jest dołączyć do tej grupy towarzyskiej, która ma już jakieś utrwalone relacje.
Przemek jest załamany tym, że w nowej szkole nie może znaleźć sobie kolegów.
I oczywiście warto mieć kolegów i fajnie rozwijać swoje przyjaźnie, ale nic na siłę.
Nigdy przyjaźń osób, które nas po prostu nie chcą, nie powinna być dla nas celem samym w sobie. Zadawajmy się z tymi, którzy traktują nas z szacunkiem. Nigdy nie podlizujmy się na siłę, bo zobaczcie w tym odcinku, że może się to skończyć naprawdę bardzo źle.
Też kocham strzelaniny.
Podsłuchujesz nas, nowy?
Bo mój ojciec ma w domu prawdziwy pistolet. Czasem bierzemy na strzelnicę i patrzę, jak strzela.
No i właśnie o tym mówiłem. To idzie już w bardzo złym kierunku. Broń. Ona nie jest sama w sobie niczym złym. Jeżeli mamy ją legalnie, no to mamy prawo strzelać z niej na przykład na strzelnicy. Jednak mam wrażenie, że chłopaki nie będą chcieli legalnie pójść i sprawdzić swoich strzeleckich umiejętności.
Przynieś tę giwerę do szkoły. Dowiemy się, czy masz rację.
No dobra, dobra, przyniosę ten głupi pistolet.
Tutaj wchodzi klasyczny mem, potrzymaj mi piwo.
Git. Dobra. Trzymamy cię za słowo.
Popisywanie się przed kolegami przybiera bardzo złe barwy. Barwy, których odcienie możemy znaleźć w polskim kodeksie karnym.
Kozacko byłoby się pobawić taką prawdziwą bronią. Zawsze o tym marzyłem. Byłbym jak ten gangster z tych prawdziwych filmów.
Kozacko byłoby się pobawić tą prawdziwą bronią. Zawsze o tym marzyłem. Byłbym jak ten gangster z tych prawdziwych filmów. A jakie są nieprawdziwe? Szkoła!
Przecież to jest moja szansa na to, żeby dołączyć do klasowej paczki.
Zrobiło się poważnie,
Ten gangster z tych prawdziwych filmów.
więc powiedzmy trochę o konsekwencjach nielegalnego posiadania broni. To dość poważne przestępstwo zagrożone w polskim kodeksie karnym karą od 6 miesięcy aż do 8 lat pozbawienia wolności. Ale konsekwencje mogą spotkać nie tylko osobę, która sobie po prostu broń wykradła czy zdobyła ją w inny, nielegalny sposób, bo grożą one również ojcu chłopaka. W tym przypadku zakładamy, że właściciel broni nie jest na tyle głupi i nieodpowiedzialny, żeby przekazać ją osobie nieuprawnionej. Gdyby jednak to zrobił, to zagrożony byłby karą do 2 lat pozbawienia wolności. To jednak nie wszystko, bo nawet gdyby chłopak sam wziął broń, a byłaby ona na przykład źle zabezpieczona, przykładowo leżałaby na półce nad kiblem, tak, niektórzy pewnie tak broń mogą trzymać, no ale nieważne, gdyby tak było, to wtedy również byłoby to przestępstwo zagrożone karą do roku pozbawienia wolności, bo nieumyślne spowodowanie utraty broni też jest przestępstwem. A, i co jest najważniejsze w kontekście tego i wielu innych odcinków, kiedy oglądam szkołę, to mówimy tutaj o odpowiedzialności na zasadach dorosłego, zgodnie z polskim kodeksem karnym. Co do zasady osoby poniżej 17 roku życia odpowiadają przede wszystkim na podstawie ustawy o wspieraniu i resocjalizacji nieletnich. Są oczywiście wyjątki, gdzie odpowiada się na podstawie kodeksu karnego od 15 roku życia, ale już nie wchodźmy w szczegóły.
Przynosi do szkoły broń, którą wykradł swojemu ojcu. Nadzieję, że zaimponuje kolegom z klasy i w końcu będą się z nim przyjaźnić. Chce jak najszybciej pokazać im pistolet.
No właśnie, o takich kolegów nie należy zabiegać, bo zaimponowanie patusom, popełnieniem przestępstwa to jest droga tylko w jedną stronę. W stronę dużych problemów.
Uważajcie, jest naładowany.
I w stronę cringe'u, który muszę oglądać, bo zaplanował go scenarzysta.
Zajebisty, ja nie mogę. Szadowy jest.
Myślę, że Zlewasz teraz.
Naprawdę proszę Was, nie popisujcie się, niezależnie czy jest to przyniesienie broni, uderzenie kogoś, obrażenie,
Teraz oddaję cały honor.
Mogę. Jak ciężki. Jak się w stosunku do ciebie zachowywaliśmy źle.
czy wybicie monsterka, czy zapalenie papierosa, na które nie macie ochoty. Po prostu nie róbcie tego, czego nie chcecie, bo nie sądzę, żeby ktoś trwale go docenił.
Też ty. To masz. Zarąbisty.
Stary.
No co wy tam macie?
No i pojawia się ona, nemezis wszystkich uczniów i gwiazda dzisiejszego odcinka.
Taki zabawkowy.
Będziecie tak dla zabawy strzelać w szkole, tak?
No.
Scenarzysta jednak popełnił błąd w ocenie.
Naprawdę dajcie spokój, nie jesteście w przedszkolu.
Mogę zaraz.
Bo nie sądzę, żeby tak przenikliwy, tak przebiegły umysł i tak doskonała nauczycielka jak Karina Kłosek, żeby nie zorientowała się, że jest to prawdziwa broń. Nawet chłopaki zauważyli, że jest ona ciężka, nabita.
Było blisko.
Wydaje mi się, że Karina Kłosek jest zdecydowanie niedoceniona.
Wmontowałeś, stary człowieku.
A może postrzelam tym po szkole?
Bezpieczne, tak?
Tak jak mówiłem, tchórzycie.
Idziesz Przemo z nami do klasy?
Był lamus frajer, czy jak inaczej go nazywali, a teraz jest Przemo.
No jasne.
I Przemo jest lepszym kolegą niż szkolny gangster.
Mówiłem, tchórzycie. Elo.
Jednak myślę, że gangster tak łatwo broni nie odpuści. Zbyt wpadła mu w oko.
Zarąbisty.
Przecież nie miał jeszcze okazji poczuć się jak w tych prawdziwych filmach gangsterskich.
Ten gangster z tych prawdziwych filmów. Nie fair, że nowy ma prawdziwego gnata, a ja nie. On nawet boi się z niego strzelać, a na strzelaninach się w ogóle nie zna.
Pewnie nie grał w GTA Online, tylko grał w San Andreas Multiplayer i to na serwerach roleplay.
Przemek bardzo się cieszy, że po raz pierwszy spędza przerwę z kolegami. Nie wie, że Dominik zamierza ukraść mu pistolet.
Szkolny gangster idzie na całego. Nie wystarczy nielegalne posiadanie broni. Potrzebna jest jeszcze kradzież, czyli kolejny czyn zabroniony.
A słuchaj, Przemek, idziesz może do sklepu? Więc, bo myślałem, że mi sok pomarańczowy kupisz.
Prawdziwy gangster jest geniuszem zbrodni i żeby popełnić kolejne przestępstwo, wystarczy mu sok pomarańczowy. Chociaż czy prawdziwy gangster nie powinien palić cygara i pić na przykład jakieś whisky? Może jeszcze nie osiągnął poziomu Michaela DeSanty. Na razie to dopiero Franklin.
No dobra, jak coś, to mogę ci kupić.
Przyjedź.
Poczekajcie, muszę sobie to ułożyć w głowie.
Walasz.
Stary, co ty robisz?
Ziomek układa intrygę. Wysyła kolegę frajera do sklepu, jak swojego jakiegoś sługę. Kradnie mu broń, a jego koledzy mówią, że
Słabe zachowanie jest trochę z twojej strony, co nie?
no trochę słabe. Faktycznie trochę słabe.
Ja się pobawię i zaraz mu to oddam.
Bo to chamskie.
Chwilę się
Trochę słabe, chamskie. Scenarzysta ma naprawdę cały zasób słownictwa, który idealnie opisuje tą scenę. Naprawdę należy się jakaś nagroda oscarowa.
Obiecujesz?
Dobra, obiecuję.
Albo Pulitzer, jeżeli kiedyś postanowi napisać książkę.
Trzymaj, taki chciałeś?
Jasne, dzięki, stary.
Teraz to chyba ten sok mógłby sobie za darmo wziąć ze sklepu. Ma przecież broń, no i chce być prawdziwym gangsterem.
Ten gangster z tych prawdziwych filmów.
Nielegalne posiadanie broni to jest już szczyt nieodpowiedzialności i głupoty, ale naprawdę nie wyobrażam sobie, jak może być tak durnym. Przecież ten chłopak nie ma jakiegokolwiek instynktu samozachowawczego i nawet nie ma tych resztek odpowiedzialności, którą powinien mieć, popełniając przestępstwo.
Wy co macie takim?
A nie, nic, nic.
Co?
Kurde, pistolet zniknął.
No ale wiesz, może z czasem się znajdzie.
Może się znajdzie. Pytanie tylko, kto go najpierw znajdzie? Czy ten chłopak i zdąży go odłożyć do sejfu ojca? Czy na przykład nauczyciel albo policjanci, co pewnie wyjdzie na jedno.
Dobra, wyluzuj. Mam się wyluzować.
Słuchajcie, wyluzujcie się. Zginęła wam broń, grożą wam konsekwencje prawne. Wasz stary może iść do więzienia, ale nie, wyluzujcie się. Przecież rozmawiamy z tobą, jesteś naszym kolegą. Było warto.
Jak ktoś pomyśli, że to zabawka. Przecież on jest naładowany.
O kurde, faktycznie słabo.
Pamięci też nie mają zbyt dobrej. Przecież on na samym początku mówił, że to jest naładowana broń, a nie żadna zabawka. Była ciężka. Mogli się domyśleć, że jest to prawdziwa broń.
Jak go nie znajdę, to ojciec mnie zabije.
Taki mały żarcik. Może go zabije, ale przynajmniej go nie zastrzeli.
Widzieliście, jak gdzieś go chowałem albo coś w tym stylu?
No co ty, stary, my? Co ty?
Prawilne ziomki znają zasadę. Oczy widzą, uszy słyszą, usta milczą.
Stary dzwoni. Jak to jesteś pod szkołą? Dobrze, idę.
Nie przyznawaj się do niczego.
Nie wiem, czy to jakkolwiek pomoże.
Nie wiesz, co się stało? Wziąłeś mój pistolet? To ja pójdę do więzienia.
No i o tym właśnie mówiłem. Konsekwencje się pojawią, nawet jeśli nie od razu, to później. Zobaczymy, co się wydarzy. Może nikomu nic się nie stanie.
Po co miałbym brać twój pistolet? Przeszukaj moją torbę. Widzisz gdzieś pistolet? Muszę go znaleźć, zanim coś się stanie.
Wow, w tym przypadku nie powiem lepiej późno niż wcale, bo już jest za późno. Mógł zastanowić się, zanim wziął broń.
Dawać dychę. Jesteście tego tacy pewni? Się uważnie przyjrzyj, to jest prawdziwa spluwa.
Myślicie, że wcześniej było grubo, to zapnijcie pasy, bo teraz popełnił jedno z najpoważniejszych przestępstw w polskim kodeksie karnym.
Liczę do trzech.
I naprawdę mówił głosem prawdziwego psychopaty. Brawo dla aktora.
Ej, stara, co jeśli ona jest prawdziwa?
Bo jest to nic innego jak rozbój. To przestępstwo zagrożone jest karą od 2 lat do 12 lat pozbawienia wolności, ale zaraz. Jest to rozbój z użyciem broni. Paragraf drugi mówi wprost. Karze pozbawienia wolności na czas nie krótszy od lat 3. Właśnie ze względu na użycie tak niebezpiecznego przedmiotu. Tutaj powiedziałem o zakresie odpowiedzialności na zasadach kodeksu karnego, tak jak dorosły. Jednak jest jeszcze ustawa o wspieraniu i resocjalizacji nieletnich.
Jakiś porąbany! Ponieść do psychologa.
Dzięki.
No i właściwie wyjątkiem od zasady byłoby to, żeby nie trafił. Ale ja nie dopatrywałbym się na miejscu sądu jakichkolwiek dobrych intencji czy szans na resocjalizację, bo chłopak przekracza wszelkie możliwe granice.
Dawaj kasę, to jest napad.
No i brawo, stał się prawdziwym gangsterem, a właściwie bardziej jego parodią.
Chyba za dużo filmów się naoglądałem.
Ja za dużo filmów, dawaj ten gangster z tych prawdziwych filmów.
Ja nie mam spluwy, zresztą nikogo do niczego nie chciałbym zmuszać, ale możecie z własnej woli, żeby nie przegapić kolejnych odcinków, zasubskrybować Prawo Marcina i kliknąć dzwoneczek. Wtedy na pewno niczego nie przegapicie. Wydaje mi się, że ta sprawa powinna rozwiązać się w ciągu 2 minut. Ja natychmiast poszedłbym do dyrektora i wezwał policję. No bo rozbój to jest naprawdę przestępstwo, które trzeba zgłaszać natychmiast, a nie czekać, aż faktycznie komuś mogłaby stać się krzywda.
Zjeżdżaj mi stąd.
Mamo, czy możemy mieć GTA w domu? Ale mamy GTA w domu. GTA w domu.
Każdy się mnie boi jak gangsterów na prawdziwych filmach.
W prawdziwych filmach. Rozumiecie?
Ta broń ma jakąś supermoc.
Magiczna moc magicznej różdżki, jak w Harrym Potterze. Tak jak są te przeróbki z Hogwarts Legacy, że Ollivander w Stanach Zjednoczonych. No i właśnie jakiś Glock. No to on ma taką różdżkę Ollivandera w wersji Stany Zjednoczone.
To ja bym do nikogo nie strzelił, ale...
On nawet nie musi strzelić, żeby dokonać rozboju.
Pistolet, widzieliście go?
Stary, oni nie tylko ją zobaczyli. Jeden z nich poczuł tą zimną spluwę na swojej skroni.
Tak, w szatni Dominik Łuczak groził nam bronią, a potem zabrał na kasę.
Stali i tak dalej. Dobrze, że nie ołów.
Ja pierdzielę, nie wierzę w tego gościa.
No i właśnie tak się rozwiązuje problemy, których już się nie da rozwiązać. I tak moim zdaniem lepiej było, gdyby dyrekcja się o tym dowiedziała, wezwała policję, no bo można uniknąć prawdziwej tragedii, bo mam wrażenie, że tej sytuacji nie da się już rozwiązać tak, żeby nikt się o wszystkim nie dowiedział.
Teraz idziemy na dyrektora na skargę.
Nie, nie, poczekajcie, Dero już wie.
Ja wiem, że zaraz ktoś powie, że robię z tego bekę, no ale to jest serial Szkoła, więc trudno nie mieć beki. Wydaje mi się, że tą sytuację lepiej rozwiązać, zanim uczniowie zamienią się w ser szwajcarski.
Byłem już u niego na skardze, więc podobno ma z nim zrobić porządek. Dawaj mój pistolet!
Nie wiem, o czym mówisz.
Wiesz, jaki mam przypał z ojcem?
Przypał z ojcem. Przypał to dopiero będzie z sądem rodzinnym.
Odwal się albo cię odstrzelę.
Idę do nauczycieli.
Nie, nigdzie nie idziesz, bo...
Brakowało wam przestępstw? Spokojnie, Dominik wam je dostarczy. Zmuszanie innej osoby do określonego działania, na przykład poprzez bezprawną groźbę, jest przestępstwem zagrożonym karą do 3 lat pozbawienia wolności.
Paweł i Błażej zrozumieli, że broń jest niebezpieczna.
Wow, broń jest niebezpieczna i komuś może stać się krzywda, jeżeli posługuje się nią osoba bez żadnych kompetencji i bez uprawnień. Geniusze! Przemo trafił do naprawdę najbardziej intelektualnej części klasy.
Mają zamiar poprosić Dominika, oddał Przemkowi pistolet.
Ej, sorry, panie gangsterze, czy mógłby pan oddać broń i przestać być gangsterem?
Powiesz o broń, to ci znajdę i odstrzelę.
Dobra, nie powiem, obiecuję.
Wjeżdżaj!
Prawdziwy gangster, dokończcie. Dobrze, z prawdziwych filmów.
Prawdziwych filmów. Nie oddam.
Przecież obiecałeś.
Zdradzacie mnie, jesteście teraz... Tak, trzymacie
Ołóż pistolet!
Koledzy zagrozili, że zdradzą rodzinę, złamią omertę. Dla takich przewidziany jest tylko jeden los.
Dobra, chodź, powaliło mu.
Jest nienormalny.
A on ich oszczędził, a mógł zabić.
Jeszcze coś. Wiedzieliśmy o wszystkim i cię okłamaliśmy. Powiedział nam, że chwilę się pobawić i odda. Przepraszamy.
On się tylko bawi. Zazwyczaj słyszę to od właścicieli wściekłych psów, które akurat postanowiły odgryźć komuś rękę.
Porąbało.
Tak samo on chce się tylko pobawić.
No a ty też jesteś naszym kumplem, serio.
Wasz kumpel.
To już załatwiał wszystko. Lubią go, no to osiągnął swój cel.
To co zrobimy?
A tak na serio, nie wiem, czy zamierzają się we trzech na niego rzucić, ale to jest po prostu niebezpieczne i głupie.
No nie wiem, może napadniemy go jakoś we trójkę i
Dopadną go we trójkę, a widzicie, przewidziałem. Jednak scenariusz jest całkiem przewidywalny.
skręcimy Dominika, że twój stary jest policjantem. Powiemy mu jeszcze, że jak policja przy nim znajdzie tą broń, no to pójdzie do poprawczaka.
On z tą bronią napadł już 4 grupy osób. Ciekawe, ile sektorów szkoły zajął. Wiecie, tak jak w wojnach gangów San Andreas. Wszystkie tereny są już chyba na zielono, czyli jego.
Wsterczycie już do klasy wszyscy.
Ale jest jeszcze jeden fragment szkoły przez nikogo nie zajęty. Sala pani Kariny Kłosek. Czy tam zwycięży?
Siadajcie już na miejsca.
Jest pewien, że te dwa zadania są dobrze.
Ja nigdy się nie mylę, zapamiętaj.
Pamiętajcie, zasady są bardzo proste. Punkt pierwszy. Pani Kłosek nigdy się nie myli. Punkt drugi. Jeżeli pani Kłosek się myli, to patrz punkt pierwszy. A tak zupełnie serio, no to oczywiście zachowanie tej nauczycielki jest absurdalne i niedopuszczalne, pomijając już, że mamy tutaj w klasie gangstera.
Jak komuś powiesz o broń, to ci znajdę i odstrzelę.
Nauczyciel oczywiście może się pomylić, między innymi dlatego zgodnie z polskim prawem zawsze ma obowiązek uzasadnić ocenę. Uzasadnienie, że ja się nigdy nie mylę, absolutnie nie jest zgodne z polskim prawem oświatowym.
I jeszcze raz sprawdzi ten test.
I będziesz mi mówił, co mam robić.
Nie spodziewałem się, że dzisiaj będę bronił Dominika, no ale nauczycielka łamie wprost polskie prawo.
Siadaj.
Nie usiądę.
Ty dostajesz jedynkę.
Nie można dostać jedynki za złe zachowanie, już tym bardziej za wymaganie od nauczyciela, aby faktycznie, zgodnie ze swoimi obowiązkami, tą ocenę uzasadnił. Mówiłem o tym już wiele razy, ale pamiętajcie, ocena z zachowania i ocena z przedmiotu to dwie zupełnie różne rzeczy. No ale pomimo tego, że pani Kłosek łamie prawo, to podejrzewam, że reakcja Dominika będzie absolutnie przesadzona i niedopuszczalna.
A pani dostanie kulkę w łeb, jeśli nie wpisze mi czwórki.
No, posiadając taką magiczną spluwę, dziwię się, że nie zażądał szóstki. Jak widać, jest gotowy, żeby się targować, no ale oczywiście takie zachowanie jest niedopuszczalne, tak jak wspomniałem wcześniej. Jest kolejnym czynem zabronionym, którego dopuścił się Dominik.
Zostaw to, odłóż to, rozmawialiśmy na ten temat na korytarzu.
Tutaj mamy dwa przestępstwa, które w jakiś sposób mogą przystawać do tej sytuacji. Po pierwsze, zmuszanie do określonego zachowania z artykułu 191, o którym mówiłem wcześniej. To jest przestępstwo zagrożone karą do 3 lat pozbawienia wolności, ale zaraz, zaraz. Nauczyciel korzysta z ochrony funkcjonariusza publicznego. Jest więc inny przepis, który w takiej sytuacji może go chronić. Nauczyciel nie jest funkcjonariuszem publicznym, ale korzysta z ochrony przewidzianej dla takiego funkcjonariusza i zgodnie z artykułem 224 wywieranie wpływu na czynności urzędowe również jest przestępstwem.
Niech pani wpisze mi czwórkę.
W tej chwili do dyrektora, już.
Karze podlega ten, kto stosuje przemoc lub groźbę bezprawną w celu zmuszenia funkcjonariusza publicznego do przedsięwzięcia lub zaniechania służbowej czynności prawnej. Różnica jest taka, że przestępstwo, którego ofiarą pada funkcjonariusz, jest ścigane z oskarżenia publicznego.
Niech pani zrobi to, co on powiedział. To prawdziwa broń.
No ale prawo prawem, takich rzeczy po prostu nie można robić, ale myślę, że będzie to wystrzałowy finał.
Dosyć tego, dawaj. W tej chwili dawaj to.
Od początku wydawało się, że bez wystrzałów ten odcinek nie może się zakończyć. Całe szczęście, że nikomu nic się nie stało, no a Karina Kłosek odebrała mu broń. Szkoda tylko, że ta broń wystrzeliła i naraziła całą klasę na niebezpieczeństwo.
Zabić kogoś?
Za zamieszanie, co to było? Karina?
Dominik Łuczak chciał mnie zastrzelić.
Słucham?
No jeżeli myślał, że nawet nabita broń zadziała na Karinę Kłosek, to był w głębokim błędzie.
Dosyć tego, zostaw to, idziemy do dyrektora w tej chwili.
Jeszcze jeden krok i strzelę.
Wydawał się bardziej odważny, jak był szkolnym gangsterem.
Łatwo go złamać.
Ten gangster z tych prawdziwych filmów.
Jak widzicie, nie zawsze za wszelką cenę warto zadawać się z każdym, byle tylko mieć jakichś przyjaciół. Czasem może skończyć to naprawdę źle. Lepiej trzymać się po prostu z daleka od patologicznego towarzystwa, a ktoś, kto dokonuje rozbojów, straszy kolegów, traktuje ich po prostu jak śmieci, nie zasługuje na przyjaźń. I lepiej czasem siedzieć sobie w tej tylnej ławce, byle trzymać się z dala od prawdziwych problemów. Tymczasem dzięki za oglądanie, dajcie znać, jaki odcinek chcielibyście obejrzeć w następnej części i koniecznie znajcie swoje prawa i subskrybujcie Prawo Marcina.
Ten gangster z tych prawdziwych filmów.